Witajcie, tutaj Dawid Telefony prezentuje Wam nowe, a kilka dni temu dostałem to. Prezentuję. I ten telefon dostałem od mojego wujka, bo on wtedy miał 40 urodziny. Dobrze. I właśnie o tych telefonach Wam nowych mówiłem. I w tamtym odcinku z kwietnia, z tamtego, tu, a teraz jest maj. I tam na filmie ostatnio była ta Motorola. I tu będę pokazywał Wam jeszcze telefony te z filmu, tego nowego. I to jest ten Samsung nowy. Właśnie ten z Motorolą go dostałem. I taki jeszcze Go Clever, ale muszę go wypatrzyć. O, czekaj, nie, dobra. Muszę go odnaleźć tu. O, jest. I takiego Go Clevera. To jest tak zwany Quantum 350, jego model. I dostałem tam parę nowych telefonów, ale no to będą na innym filmie. Bo ja układałem wszystkie telefony. Pokażę Wam. Może coś tu jest nawet nowego. Jak na oko. Może coś będzie tu nowego. Tutaj też są jakieś różne telefony. Tutaj też są jakieś nowe. Ale no będą... O, dobra, też go widziałem, tego pokazywałem. Już tam połowę z nich pokazywałem. Tego LG T375, nie wiem, nie pamiętam, czy ja go pokazywałem, ale chyba tak. Ten film będzie trochę długo wyczekiwany, bo ja będę pokazywał wam jakieś różne telefony. Dobra, tu mamy tablety, tablet, tablet, tablet. A tutaj mamy takie telefony. Dużo tego mam. Jak widzicie, to mamy dużo. To teraz tu przechodzimy i patrzymy. Wow, ale ich jest naprawdę dużo. Kolekcja ma 279 telefonów. No bo ja liczyłem tak dużo, do jeden zebrałem przez jakieś 3 lata. No bo w tamtym roku zacząłem, 2022, 19 chyba czerwca, w niedzielę, zacząłem pierwszy film nagrywać. Ja już się tak naprawdę rozwijam w tych filmach, że niedługo dołączą do mnie nowe telefony, bo mój dziadek tak mówił, że będą nowe.
I dobra, po pierwsze będą nowe telefony, po drugie muszę usunąć to zdjęcie profilowe, no bo kolega, no bo tam mam moją niby narzeczoną, ale teraz ma kogo innego i teraz kogo innego szukam, więc ja muszę zmienić na profil, to zdjęcie profilowe, ale ja nie umiem tego zrobić. Jeżeli potraficie, to pomóżcie, bo ja nie wiem, jak to się robi, ale na innych rzeczach się to ja znam. Po trzecie, ponadto mam dużo nie mam tu tak wiele subskrybentów, ale jak ja oglądam filmy na YouTubie, no to mam więcej. Ale jeżeli chcecie, to możecie nawet na mój kanał nawet nagrywać. Możecie też nagrywać telefony albo co innego. Możecie na przykład biżuterię, możecie znaczki pocztowe albo co innego nawet. Ale ja wpadłem na telefony, bo telefony mi się najbardziej podobały. Ja oglądałem kolekcję telefonów wiele. W kolejnym odcinku zrobię tam kartę list z takimi osobami, których najbardziej ja oglądałem na przykład o telefonach, na przykład jak na przykład Myszol Ruiny, albo na przykład Artur Antoniak, Paweliksos 3 na przykład. To takie będę zapisywał. Tam są moi znajomi. Bo ja już też kiedyś to robiłem takie, ale nie nagrywałem na film. No dobra, po piąte. Kolejny film z tymi rzeczami, z akcesoriami, no to będzie w kolejnym odcinku. I następny ten, no to następna rzecz to zrobimy więcej telefonów i no może kupię nowy worek albo na przykład półkę sobie kupię. A taka rzecz, że zebrałem naprawdę dużo telefonów i jestem z siebie taki zadowolony. Mogę prawie dobić już 300. No bo zobaczcie. No dużo jest tych nowości. Chciałem powiedzieć, że tą Nokię ładowałem C3 i ona jednak działa, no bo ja źle wkładałem ten. Zły port ładowania wkładałem, więc trzeba było na ten normalny, jak na przykład w telefonach jest takie coś. I ja chyba na zły port ładowania dawałem i niestety to źle zrobiłem. I ona działa. Miałem rację, że jest brandowana w T-Mobile, są tam fajne gierki na niej, tam różne. I co obecne, powiem wam, podoba mi się ta kolekcja. Zarówno jak i inne telefony są piękne. Może niektóre są takie rozwalone, ale no to nie znaczy, że tego. A wiecie, jak się sprzeda telefony, no to można dostać dużo kasy. Dobra, jeszcze wam coś pokażę.
Ostatnio sobie takie pudełko zrobiłem z gumami turbo. Od wujka na urodziny, na jego urodziny dostałem te gumy turbo. I ja już otwierałem kilka z tych gum. Bo mój wujek miał 40 urodziny i tam na sali tej urodzinowej, takiej balowej, no tam jak to można powiedzieć, to były gumy turbo i powiedział, że to jest prezent dla mnie. I ja go sobie wziąłem. Plus ten telefon. Jakieś tam cukierki. No dobra. To jest bardzo długo film wyczekiwany. Siema.